Chyba idzie do mnie teraz.
Kurwa.
Tak. Nie żyje?
Aha. Mocny gość.
No, wychylony na, na kół na mnie wy- wybiegł i od razu strzelił. Dostałem heada, bo nawet strzału nie słyszałem.
Czyli ja też ginę, bo ja, ja się nie ruszyłem jeszcze, nie wiem.
No ja dostałem heada i nawet strzału nie słyszałem. Od razu wcelowany, nawet nie zdążyłem kliknąć.
No to... Mocny gość.
No tak każdy pokój sprawdza.
Kurwa, lutował cię na twoim ciele. Fajnie, bo ktoś ubiegł na życie go.
Może pójdę dalej posprawdzać, bo myślę, że byłem tylko ja. I ciebie już tak nie sprawdzi.
Rozjebałem go, jak ładował broń.
Nice. No ja mam, mam niby najlepszego respa, ale i tak to jest sześć kilometrów.